Angina, czyli ostre zapalenie gardła, jest chorobą zakaźną, która najczęściej występuje u dzieci i młodzieży. Opis. Bakteryjne zapalenie gardła, angina, wywołują bakterie z grupy paciorkowców. Pomimo iż w wielu cechach obie infekcje są do siebie podobne, bakteryjne zapalenie gardła objawia się jednak w inny sposób niż zapalenie wirusowe. Inne też są sposoby leczenia obu chorób. Odróżnienie ich od siebie bywa dla wielu z nas dość trudne, jednoznacznej interpretacji może dokonać jedynie lekarz internista lub lekarz laryngolog. Przyczyny. Przyczyną anginy są zwykle bakterie lub wirusy, które powodują stan zapalny w gardle. Do infekcji wirusami dochodzi najczęściej drogą kropelkową lub na skutek bezpośredniego kontaktu z osobą chorą. Wirusy pokonują wtedy filtry biologiczne, wnikają do jamy nosowo-gardłowej, uszkadzając jej nabłonek, przez który następnie przenikają i się replikują, tworząc nowe winiony, które to z kolei przedostają się do krwi, gorączka, i rozprzestrzeniają się do danych narządów. Do zakażenia bakteryjnego dochodzi poprzez bezpośredni kontakt z chorym, najczęściej w dużych skupiskach ludzkich. Objawy. Objawy wirusowego zapalenia gardła. Infekcja rozwija się od jednego do sześciu dni od chwili kontaktu, rozpoczyna się od złego samopoczucia, bólu głowy, mięśni, stanu określanego jako ogólne rozbicie oraz od specyficznego drapania w gardle, pojawia się wyciek z nosa i nieprawidłowa drożność nosa, następuje suchy kaszel, później naprzemiennie z mokrym, a gardło staje się zaczerwienione, występuje niewielka gorączka. Objawy bakteryjnego zapalenia gardła. Oznaki choroby pojawiają się nagle, a ból jest bardzo dotkliwy, silny, występuje silna gorączka, powyżej trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza, błona śluzowa gardła i migdałków podniebiennych jest bardzo zaczerwieniona, niekiedy z ropnymi naciekami. Język początkowo obłożony jest białym nalotem, a później staje się malinowy, znacznie powiększają się węzły chłonne szyi, brak kaszlu. Diagnostyka. Diagnostyka anginy u dzieci polega na badaniu fizykalnym gardła oraz pobraniu wymazu z gardła w celu zidentyfikowania przyczyny choroby. Często również wykonywane są badania laboratoryjne, takie jak morfologia krwi czy oznaczenie poziomu przeciwciał. W ocenieniu prawdopodobieństwa etiologii paciorkowcowej służą skale Centora, Walsha i Brice. Wykorzystywana głównie u dzieci skala Centora w modyfikacji McIsaaca pomaga określić prawdopodobieństwo anginy o etiologii paciorkowcowej. Temperatura ciała powyżej trzydziestu ośmiu stopni. Dajemy jeden punkt brak kaszlu. Dajemy jeden punkt powiększone węzły chłonne szyjne przednie. Dajemy jeden punkt wysięk na migdałkach i ich obrzęk. Dajemy jeden punkt wiek od trzech do czternastu lat. Dajemy jeden punkt wiek od piętnastu do czterdziestu czterech lat. Dajemy zero punktów wiek powyżej czterdziestu pięciu lat. Dajemy minus jeden punkt w zależności od uzyskanej liczby punktów modyfikowane jest postępowanie.
Od zera do jednego punktów leczenie objawowe, diagnostyka bakteriologiczna niepotrzebna. Od dwóch do trzech punktów wykonaj szybki test na obecność antygenu P B H A, jeśli niedostępny, zrób wymaz. Postępowanie zależne od wyniku testu. Od czterech do pięciu punktów antybiotykoterapia z ewentualną równoległą diagnostyką bakteriologiczną. Leczenie. Leczenie anginy u dzieci polega na stosowaniu antybiotyków, które zwalczają bakterie odpowiedzialne za chorobę. Antybiotykiem z wyboru jest fenoksymetylopenicylina. W czasie leczenia antybiotykiem pacjent powinien przez dwadzieścia cztery godziny unikać kontaktu z innymi ludźmi, aby ich nie zarażać. W przypadku anginy wywołanej wirusem leczenie polega na łagodzeniu objawów choroby, takich jak ból gardła czy gorączka. Rokowanie. Rokowanie w przypadku anginy u dzieci jest zwykle dobre, jednak w niektórych przypadkach choroba może prowadzić do powikłań, takich jak zapalenie ucha, zapalenie zatok, zapalenie płuc czy zapalenie nerek. Dlatego ważne jest szybkie rozpoznanie i skuteczne leczenie anginy.